I tak siemanko, moi drodzy. Dotarłam ledwo żywa do tego celu. Bardzo, bardzo pokłuta przez pokrzywy. Bo tak w panice, jak zobaczyłam, że ten dom stoi, bo nie wiedziałam w ogóle, co tu zastanę, nie? Tak sobie wyobraziłam, że tu będzie dom gdzieś tam z map. Ale jaki, czy on będzie stał i w ogóle. I tak w tej panice tak wdepnęłam te pokrzywska, ale patrzcie, jaka perełeczka się trafiła, ale to będzie fajnych rzeczy. Jeszcze tu nie byłam. Na razie weszłam tak, tylko luknęłam. O Jezu, kredens, wszystkie rzeczy. Patrzcie na te posrebrzane bodajże takie patery, czy jak to zwał. Kredens pełen zawartości wszelakiej. W ogóle dom na bogato widzę. Zachowane pełne wyposażenie. Zegarek nie chodzi. <laughs> Nie, nie jest tak dobrze. Kalendarz na dwa tysiące ósmy. Także troszeczkę już lat minęło prawdopodobnie od opuszczenia. Galaretka. Ciekawe, jaki ma, jaką ma datę. No, też dwa tysiące ósmy. No, dwa tysiące ósmy to chyba już nie będzie zbyt smaczna, chociaż kto wie. <laughs> Żartuję. Chodźmy dalej zobaczyć, tu się zaraz wrócimy. Chciałam zobaczyć, czy w ogóle cały dom da radę zwiedzić, czy też będą pozamykane drzwi poszczególne. O rany Boże. Bo drzwi wejściowe były zamknięte. Weszłam sobie przez jakieś okno. Zajrzałam najpierw i mówię, o nie miałam, nie? Ile tu rzeczy. Matko. Aż nie wiem, od czego zacząć. Już nawet nie czuję tego bólu pokrzyw na sobie. Zacznę od tej pokrzywy, co? A zdziwiłam się, że tu będzie tyle z rzeczy i w ogóle, że nie było ścieżki takiej do domu, bo tuż obok domu była ścieżka właśnie. Ale chyba raczej na skróty do działek budowlanych, które gdzieś tam obok są dalej. Podejrzewam, że ludzie tamtędy po prostu sobie robili jakieś skróty. Często tak jest, kiedy jeszcze nie ma jakiejś oficjalnej drogi wybudowanej. Co to może być? Ideal komputer, program, coś tam, coś tam. Ciekawe, co to mogło być?
Nie, to jeszcze nie jest kamera GoPro dziewięć. Na razie nagrywam jeszcze starą, którą przekazuję po prostu w ręce małżonka przy rozstaniu. Tymczasem chodźmy dalej. No tu sobie wrócimy oczywiście, pooglądać te wszystkie rzeczy, ale ta ciekawość, sami wiecie. O Boże, tu dawno chyba nikogo nie było. Dzień dobry mieszkańcom tego domu. Wow, ile tu jest pięknych szaf, antyków. Szybę powybijał ktoś brzydko chyba. No to wygląda chyba, że sam wiatr działał, ale podejrzewam, że raczej nie wiatr, a ktoś tu szabrował. Patrzcie, jaka piękna szafa. Średnio mogę wam pokazać ją. Jak już kupię sobie tą kamerę, to obiecuję, że kupię też lampę. Ale spójrzcie, tu widać, jakie to było solidne, wspaniałe drewno. Przepięknie zachowana jest ta szafa. Idę po jakichś ciuchach, więc wybaczcie, że robię to powoli. Patrzcie tylko na to. A ta szafa jest jeszcze lepsza. Może trochę niekompletna, ale jaka ozdobna. Muszę popatrzeć, po czym idę. O Boże, bo tu są jakieś lekarstwa po drodze, słuchajcie. W takich fiolkach do strzykawek. Także będę patrzeć pod nogi troszkę. Patrzcie, to takie może mało zdobnicze, ale takie... No takie jeszcze nie widziałam, każda jest troszeczkę inna. Takie okucia. No drzwi jej brakuje. A tu jest jakiś taki, patrzcie, jaki mebel tam pod spodem się chowa. Taka kanapa z takim wzorem aż niesamowitym. Taka ciemnozielona, taka, kurde, antyczna. Tu w ogóle stoi koło roweru, tak nawiasem mówiąc. O, i zdjęcia. No, to będzie na bogato dzisiaj. Tu obok jakaś spinka do mankietu leży. Nie wiem, czy ją widać. Ze sztucznego metalu. Od razu powiem, żeby ktoś nie szukał, że tu jakiś sreberko leży, czy złotko. Kolejne zdjęcie, to jakiś pogrzeb chyba niestety. A tu komunie święte chłopaka. Tutaj mamy jakąś Biblię. Kolejne zdjęcia widzę. Ojej, to niestety chyba zdjęcie też z pogrzebu. Na to wygląda. I kolejne chyba z pogrzebu, czy nie? Nie, może nie z pogrzebu. Sama nie wiem, co to za zdjęcie. Trudno powiedzieć. Także obawiam się, że przy tym domu, po tym domu chyba mi nie starczy już baterii w kamerze na jeszcze jeden obiekt, który tutaj na trasie sobie planowałam. A tamten prawdopodobnie może być i tak niedostępny, więc był kiedyś niedostępny i właśnie jechałam tutaj, mówię, prawie po drodze sprawdzić to, ale to nie jest tak całkiem po drodze, jeszcze kawałek drogi, a człowiekowi już po prostu sił czasem brakuje, nie? Patrzcie na ten stół okrągły, który się chowa. No niestety dużo rzeczy tutaj nam utrudnia, bo tu mam szkło, nie chcę po nim iść, tu są po drodze bombki. Tam są takie ciekawe rzeczy, które chciałam zobaczyć, ale właśnie no boję się tam podejść. Pójdę chyba tamtędy i zobaczyć, co tam jest. A zobaczcie tylko jeszcze ten rower. On jest taki niekompletny.
Nie wiem, jak wam go pokazać, prawdę mówiąc, bo tu stoję nad jakimś fotelikiem. Nie chcę się tutaj też jakoś poturbować, słuchajcie. O kurde, tutaj podłoga się nam raczej zarywa. O, o, chyba tam nie pójdę. A chciałam wam tylko pokazać ten krzyż. I tam taka szafka stoi, ale muszę stąd iść, bo podłoga się tutaj rwie. Auć. Wiem, że starsze panie oglądające też czasem mnie pochwalą. Podniosę krzyż z ziemi i podniosę tutaj jakąś Matkę Boską przy okazji. Także kochani moi, w najlepszych snach nie przypuszczałam, że aż tyle rzeczy tu będzie w tym domu. Chociaż czułam, czułam, że tak intuicja mi podpowiadała, że coś będzie, tak? Że jakiś dom trafię, ale nie sądziłam, że aż taki fajny. Znaczy jest strasznie, wiadomo, zdemolowany. Tak po drodze jeszcze myślałam sobie, kurde, jak ja bym chciała znaleźć taki fajny dom, wiecie. Żeby był taki sypiący się, walący, ale z pełnym wyposażeniem, bo takie najbardziej kocham. Bo tu wtedy widzę sens tej eksploracji, cel. Uff, ale zdjęcie się ubrudziło. Ku-, zakurzyło się. Może damy gdzieś to zdjęcie. A, wiecie, to ma sens wtedy, bo człowiek y, dokumentuje resztki wspomnień, które zostają w takich domach, wiedząc, że niedługo się rozpadnie. Zobaczcie, to chyba też był dom jakiegoś górnika prawdopodobnie, bo tu jakaś nagroda z kopalni, albo jakaś pamiątka z kopalni być może, nie jestem pewna. Ale coś to było na pewno górniczego. Także niesamowite są te przygody, jak człowiek tak nastawi się pozytywnie. Powiem szczerze, tak czułam się bardzo źle od dwóch dni i myślałam, nic z tego nie wyjdzie. Jeszcze jak sobie wymyśliłam ten dom, mówię, najdalej jak się dało. Mówię, nie, ja zrobię wszystko, żeby tu dojechać po prostu, wiecie. I tak powiem wam, naprawdę czuję, że mogłabym zostać jakimś takim, mogłam takie mowy motywacyjne nagrywać, bo czasami mam ciężki czas, a nie poddaję się. Nie chcę się chwalić, ale coś w tym jest. Patrzcie, jaka beczka po piwku. O jacie. A ja właśnie się zorientowałam, że moja latarka już jest całkowicie na wykończeniu prawdopodobnie. No nic, ale chodźmy dalej, bo tutaj już byliśmy. Chodźmy zobaczyć, tu jest jakaś piwnica w ogóle prawdopodobnie przez takie wejście tam. Tu też jest jakieś wejście chyba do piwnicy. Kurczę, coś tu idzie chyba.
Halo, dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry.
Słucham?
Pan jest tutaj właścicielem tego mieszka, tego domu? Nie.
Ale tu nikt nie mieszka.
Wiem, bo ja, <laughs> wie pan co, tak nagrywam taki film i najpierw się...
A wyście to kupili tu?
Nie, nie, nie. Nie, ja już panu tłumaczę, tylko robię zdjęcia jakby tych rzeczy, które zostały. Nie chciałam pana przestraszyć, bo też się najpierw wystraszyłam i wolałam powiedzieć dzień dobry, przywitać się, żeby... Mam nadzieję, że pana jakoś tym nie zaszokowałam.
No ale tu nie idzie mieszkać.
Wiem, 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 ja tylko tłumaczę panu, ja robię takie pamiątki po, po tych mieszkańcach, wie pan.
Bo to jest rudera.
Wiem, ale tu się dużo fajnych mebli zachowało, wie pan, ja się fascynuję takimi e, meblami.
No a tu jest przekopane dziesięć razy.
No wiadomo, tylko chciałam po prostu się przywitać, żeby się pan nie wystraszył, bo ja tak sobie idę, idę i pan też idzie i mówię, powiem dzień dobry, tak, żeby nie było potem.
No tutaj tylko bo tu wcale nie idzie wleźć.
Tutaj są pokrzywy bardzo cool.
Jak tu pani przeszła?
Po tych pokrzywach. No.
Nie poparzyła się pani.
Trochę tak, ale pokrzywy są zdrowe. Także przepraszam, miłego dnia, ja tylko sobie tu parę zdjęć jeszcze porobię i uciekam, żeby pana tu nie straszyć czy coś. Wie pan, tu są stare meble piękne.
Żeby, żeby pani tam ktoś tego rowera nie, nie zwinił.
A zapięłam sobie. <laughs> Ale tutaj mamy stary rower. Ale numer. Spotkałam jakiegoś pana starszego. Wystraszyłam się, on się mnie chyba nie wystraszył. Boże drogi, co tu się działo? Patrzcie tylko na to. Aż strach iść troszeczkę. Bo ta część domu wygląda trochę gorzej. To była jakaś taka jakby część bardziej gospodarcza, może się mylę, nie wiem. Ale spójrzcie tylko na to. Takie tutaj do przypraw fajne pojemniczki. To jakaś Matka Boska się nam pojawia, ale chyba urwana troszkę. Co najmniej troszkę. No i co tu jeszcze mamy? Tu jest ciekawa ta skrzynia i tam jakieś radio widzę. Jakby tam się dostać? Chwila, moment, zaraz tam pójdę. Pomału. Patrzcie, o Jezu. Patrzcie na te radio. Unitra. Ciekawe, nie? Duża pajęczyna. No, ten pan wcale nie zdziwiony, że tutaj chodzą różni ludzie. Ale dobrze, że się jakoś tak nie wkurzył, czy coś nie zbulwersował. Ja się trochę wystraszyłam, ale wszystko gra. No, tutaj ta część domu wygląda dużo gorzej. Jest strasznie taka zagracona, ciężko tutaj cokolwiek uchwycić. Także co zobaczę, to zobaczę. O Jezu, ile tu jest graciarstwa, powiem wam, i te plus te pajęczyny. Ciężko się tu przebić.
Dodatkowo za oknem gdzieś tam chodzi ten pan i jakoś tak dziwnie mi z tym. No ale dobrze, że tak wyszło, że się przywitałam i że nie miał jakiegoś żalu chyba. Bo bałam się, że mi przerwie w połowie filmu. A wiecie, jak to różnie bywa ze starszymi ludźmi. Ten pan bardzo sympatyczny. Tam jest super szafka i fajny radiomagnetofon, ale ciężko tam będzie podejść raczej. A tu szafa z pełną zawartością. No taki dom chyba dwurodzinny tu był. Może się dowiem coś od tego pana, jeżeli jeszcze go spotkam. A głupia była, mogłam od razu pytać. Tam jest świetny obraz z Chrystusem na krzyżu. Ale ciężko będzie go wam pokazać, bo ciężko tu będzie przejść, ale spróbuję. Spróbuję jakoś tędy się przedostać. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No, fotogeniczne bardzo pomieszczenie. Także pomalutku się dostałam tutaj. To mimo słabego oświetlenia spróbuję wam pokazać ten obraz. Widzicie go? Bo to jest takie nietypowe, że na obrazie jest Jezus wiszący na krzyżu i taki bardzo ciemny jest ten obraz, taki ponury. No, domyślam się, że on trochę też ściemniał przez kurz i czas, ale on jest taki ponury, bardzo taki, bym powiedziała, ciekawy. O kurde, i patrzcie na tą szafkę. Warto było tu podejść. Szafka na taka spiżarkowa. Spójrzcie, jaka zawartość ciekawa. I tutaj te ozdobne elementy, bardzo ładne. Świetne miejsce się trafiło. Szkoda, że takie, wiecie, no, zagracone, wiadomo. Ale naprawdę zawartość niesamowita. No, dzisiaj tak wszystko przeczy temu urbexowi, bo tak i jestem zmoknięta. I mam słabu, słabiutkie oświetlenie, prawie zerowe. A tu jeszcze jakaś piwnica, a tam coś, wiecie. Patrzcie, to bym... Myślałam, że to kredens, ale nie, to taka szafka już współczesna bardziej. Chyba pusta. Z tego, co się tak przynajmniej orientuję z tej strony. Spójrzcie tutaj, co jest na tej szafce. Jakieś leki. Tam jest jakaś sztuczna papuga. E, papuga Mikołaj? <laughs> No nie wiem, co to jest. Tak czy inaczej, tutaj jest rower. Tak w ogóle świetny. Stary. Nie, niekompletny, ale ta lampka mnie zauroczyła w tym rowerze najbardziej. No jak i w ogóle jego rama też ciekawa. To takie w ogóle stare dynamo, jak jeszcze kiedyś było. Stary licznik. No i co tam dalej jeszcze? Kurde, duży ten dom tak w ogóle. O Boże, on się tu nie kończy. Jaki ciekawy dom, słuchajcie. Mi chyba braknie baterii w telefonie. Tu jest mnóstwo ciekawych rzeczy. Nie wiem, od czego zacząć, ale tam są chyba jakieś maszyny rolnicze. Tu kredens, tu zdjęcia. No już kurde, tyle ciekawych rzeczy. Dobrze tylko, że ten pan mi nie przerwał eksploracji, że był starszy, ale obeznany w temacie. Patrzcie, jaki ładny krzyż, taki z drewna, ale taki jakby ociosany.
Ciekawy, bardzo ładny. Tu krajalnicę mamy. Magnetofon znowu, o kurczę. Chciałabym taki działający jeden magnetofon, żeby odsłuchać starych kaset z próby, jak kiedyś nagrywaliśmy jeszcze w dawnych czasach. Ale nie mam działającego magnetofonu. Szafka kuchenna, tu jakieś czajniki. Maska gazowa w ogóle, ale jazzy. A tutaj mnóstwo kuchennych takich przyborów. Stara, piękna kuchnia kaflowa, którą, przepraszam za oświetlenie, słabiutko widać. Ale tutaj jeszcze jest taki piękny kredens do, do kompletu, który też bardzo źle widać ze względu na ciemność i słabe moje oświetlenie, niestety. Ale piękna, piękny kredens. No i w ogóle nie spodziewałam się, że, się, że tu jest takie przejście do gospodarczych pomieszczeń, bo, bo nie wiedziałam, że coś takiego tu jest. O kurczę, myślałam, że to będą jakieś maszyny rolnicze, ale nie, no może maszyn rolniczych to tu chyba jednak nie ma. Ale jest też trochę różnych gratów, jakby się rozejrzeć. Sama nie wiem, na co patrzeć, jest tego za dużo na mój gust. Tutaj są uzdy konne, bardzo ładne. Czyli jeszcze ktoś tutaj miał furmankę tak zwaną. A tutaj piękne piły do cięcia drewna. Dwie sztuki, plus jeszcze jedna taka mniejsza, chyba do metalu bardziej. Tutaj muszę patrzeć pod nogi, co tu mamy po drodze, żeby w coś nie wdepnąć. Co to jest takiego? Nie dość, że ciemno. A, taki wózek do ciągnięcia, a tu pod spodem waga się chowa. Spójrzcie tylko, jak tu się nam waga pięknie schowała. Jaka fajna. No, ale słabo widać na tym moim ciemnym filmie, niestety. Kolejny rower, niekompletny. Dom rowerów. Tam jakieś takie węże hydrauliczne leżą. W sporej ilości, że tak powiem. To jakaś wielka lina gruba. Bardzo gruba. Nie wiem, do czego takie liny używali. Słuchajcie, znowu jakieś resztki węgla, także wiecie, wiecie. Kto chce węgiel, niech szuka. <laughs> Oj, powiem wam, piękny ten dom. Chociaż tutaj najmniej mnie ciekawią chyba te przedmioty, a wolę przyspieszyć troszeczkę, iść na piętro i do piwnicy, żeby ten pan tam jakoś nie stracił humoru i czy mnie jeszcze nie zmieni zdania i mnie nie pogoni, albo z sąsiadką wszystkim rozpowie. Może on tak udawał takiego miłego. Nie, on też tu tak podszedł do tego domu chyba w jakiś nie do końca dobrym celu, bo chciał sobie coś wziąć, jakiś gruz czy co tam wziął. Jakieś deski, nie deski, coś tam sobie brał z tego miejsca. No i tak spotkaliśmy się przypadkiem.
No, tych ust konnych tu jest znacznie więcej pod spodem, ale nie mam pojęcia, co to jest takiego. Nie wiem. Jakieś takie dru- druciki wiszące, pozaginane. W pierwszym momencie skojarzyło mi się to z jakimś różdżkarstwem albo z czymś takim. Co to może być? Właśnie, przypomniało mi się, że miałam zrobić sobie zdjęcie maski gazowej, bo to było też ciekawe. I tutaj mamy po drodze jakiś taki składzik pana, który lubi, lubił jakieś robótki męskie. <laughs> Robótki męskie. <laughs> Tak to nazwijmy w skrócie. No, niesamowite tutaj to miejsce właśnie z tym kredensem, z tą kuchnią. Ale musicie sobie użyć wyobraźni, bo moje oświetlenie tego nie ogarnia. Także słuchajcie, spróbujemy pójść jeszcze na górę, zobaczyć, co tam się mieści. Czy tam się w ogóle da wejść? Do tego zacznijmy. O, tutaj trochę widniej przynajmniej się zapowiada. Oj, ale te schody nie są zbyt solidne już raczej. I sama nie wiem, czy tam się pchać. Ale kusi. Także raczej pójdziemy. O kurde. No, tutaj jest ciekawie. Ogólnie należy zachować jakąś ostrożność. Tam jest pokój mieszkalny. Znowu kredens, waga. <laughs> Czego tu nie ma? Patrzcie tutaj. Kurde, trzeba uważać ogólnie. Jaki pokoik. Tajemniczy pokoik strychowy. Bardzo ciekawy. Też szafa z zawartością. Ale przedziwny pokoik. Może nic tu nie ma takiego przedziwnego, ale jakiś klimat tu panuje, jakaś cholera, dziwna energia. Może zła nawet. Nie jestem pewna. Taki no klimat ogólnie. Fajnie, bo tak sprawiedliwie, bo tutaj widzę druga waga, żeby nie było za tamtą, co nie mogłam e, pokazać, bo było ciemno. Ale spójrzcie, w ogóle tam jeszcze jest wejście po drabinie na samą górę, z którego pewnie nie skorzystam znowu. Wybaczcie mi ten mój lęk wysokości, ale jaki tu jest klimat w ogóle? Patrzcie, piękny stary magiel. Niesamowity. Z tego domu można by zrobić chyba trzy odcinki. <laughs> Tyle rzeczy naraz. Ja nie wiem, jak wrócę do domu, jak w ogóle to przeżyję, tą podróż dzisiejszą rowerem. Ale to jest naprawdę niesamowite. Nie opisuję słów, żeby się ucieszyć z tego <laughs> znaleziska. Bardzo się trafiło fajnie. Ten płaszcz tak się porusza, jakby sam się poruszał. Ale nie, wiem, że go przyhaczyłam niechcąco. Tam jest ciekawy wózek, słuchajcie.
Nie wiem, czy go stąd widzicie. Spróbuję troszkę podejść. A w wózku jest taka, taki koszyk też, taka gondola, do jakby wymienna albo z innego wózka, albo do tego. Trudno powiedzieć dokładnie, ale wózek jest dosyć stary. Ciekawy. No i tu kolejny kredens na naszej drodze. Kolejny kredens na naszej, naszym doświadczeniu kredensowym, choć ten jest już taki bardziej zwyczajny, można powiedzieć. Nie aż taki stary. No magiel jest ciekawy, niesamowicie. Plus z tyłu dwie szafy znowu stare się chowają. Trudno wam je pokazać, bo jest z tym oświetleniem słabo, a tu są już takie poniszczone bardziej. No taki to jest bez drzwi. O rany. No, chodźmy dalej w takim razie. Wagę widzieliście? Co tam jeszcze jest? Tutaj będę się trochę... Zachowam ostrożność. Tu jest taki strych nad częścią gospodarczą, więc tu chyba właściwie nic nie ma, można by powiedzieć. Jest fajny widok i jakieś pranie się suszy do dzisiaj. Także chyba się udam jeszcze do piwnicy w takim razie. No i tutaj ten widok jest mega fajny. Też na zdjęcie pasuje świetnie. I co, kochani, zostaje piwnica z takim oświetleniem. Nawet nie wiem, czy jest ten sens, ale nie, tu nie ma piwnicy jednak. O kurczę. To jest taka komórka tylko. A wejście do piwnicy było, ale takie przez jakby... Aha, no to w sumie nawet się cieszę, bo nie lubię piwnicy zwiedzać. Wiecie, jak jest.
Także kochani, to chyba tyle z tej eksploracji. Chyba pan mnie nie pogonił, jednak myślałam, że będzie jakiś taki niemiły. Także trzymajcie się ciepło. Dom naprawdę się trafił kapitalny, aż trudno wyjść z niego. Mam ochotę tu fotać i fotać, no ale muszę w końcu kiedyś wrócić, a będzie ciężko mi teraz te trzydzieści kilometrów rowerem, gdzie jestem nie w formie kompletnie. Trzymajcie się ciepło. Dzięki za obejrzenie.